Blisko sześćdziesięciu nowych terytorialsów złożyło przysięgę wojskową, która miała miejsce w Polanicy-Zdroju. Była to druga tego typu uroczystość w tym sezonie wakacji z W O T na Dolnym Śląsku.
Teraz to wcielenie to są praktycznie jest przekrój społeczny, bo są żołnierze jeszcze, którzy uczą się w szkole średniej, których czeka dopiero matura, ale też są żołnierze, którzy są dojrzałymi obywatelami w wieku około czterdziestu kilku lat, którzy mają swoje życie zawodowe, mają swoje pasje, a jednocześnie e, czują e, ogromną potrzebę realizacji się dla, dla ojczyzny w ramach, swoje, w ramach służby krajowi i społeczeństwu lokalnemu. Cała procedura sprowadza się do tego, że jeżeli kandydat jest chętny, musi się albo skontaktować z rekruterem brygady, którego dane są na, na stronie, albo udać się osobiście do macierzystego Wojskowego Centrum Rekrutacyjnego w Kłodzku, w Bolesławcu, Głogowie bądź Wrocławiu, złożyć dokumenty, przejść pozytywnie weryfikację, rekrutację, badania i witamy.
Nim żołnierze stanęli przed sztandarem, musieli przejść szesnastodniowe szkolenie podstawowe, które z uwagi na górskie warunki nie należało do najłatwiejszych.
Polega na nauce podstawowych umiejętności żołnierskich, taktyce, strzelectwie i musztrze, co mogliśmy zobaczyć dzisiaj na przysiędze. Większość osób się sprawdza, dają z siebie wszystko, natomiast czasami zdarzają się kontuzje, choroby lub kondycja nie jest wystarczająca, żeby ukończyć ten kurs. Tak? Zwykle takie osoby wtedy wracają na następne szkolenie i po drugim razie zwykle im się udaje.
Decyzja to powstała już od małych lat, gdzieś się interesowałam wojskiem, potem gdzieś brat poszedł, rodzina jest, także ja też musiałam w końcu. A na co dzień uczę się w technikum, na technik fotografii i multimediów w kierunku. Także fotografia, grafika. Szkolenie trwało szesnaście dni. Jest wymagające bardzo, mało czasu, trzeba zdążyć. Jest fizycznie ciężko, ale jest naprawdę fajnie. No, można się nauczyć strzelać, także wszystko, co potrzebne, w szesnaście dni da się zrobić.
Przyjechałyśmy do naszej koleżanki, która w wieku pięćdziesięciu ponad lat zdecydowała, żeby spełnić swoje marzenie, więc musiałyśmy wziąć udział w tej uroczystości dla niej ważnej. Chciałyśmy ją wesprzeć, żeby się czuła, że, że ma w nas wsparcie i że wytrwała, bo było ciężko na pewno, a jest taką raczej filigranową dziewczyną.
Tak.
Także spełniła swoje marzenie, będzie służyć i bronić nas.
Przyjechaliśmy tutaj na tą wspaniałą ceremonię zaprzysiężenia naszej córki. Jesteśmy niesamowicie dumni, tym bardziej, że jest to dziewczyna, także co się zdarza troszeczkę rzadziej w naszych tutaj siłach zbrojnych niż niż mężczyźni.
Bardzo dumny, szczególnie, że spełniają takie moje niedoszłe marzenie, bo ja też chciałem kiedyś być żołnierzem, policjantem, no jakoś tak w życiu mi to nie wyszło, ale dzieci, dzieci akurat tak spełniają to takie moje marzenie, co jest dla mnie naprawdę, naprawdę jestem z nich bardzo, bardzo dumny, z córki, z syna.
Takie jest nasze zadanie, nie tylko obrona granic, nie tylko działanie militarne, stricte militarne, ale też działalność kryzysowa, wspieranie lokalnej społeczności, obrona w, przy, w przypadku sytuacji kryzysowych, tak jak wspominałem w trakcie dzisiejszej mojej wypowiedzi w, w czasie przysięgi. To są bardzo ważne rzeczy, to są bardzo ważne aspekty, taki powiedzmy drugi bardzo ważny obszar tematyczny naszej służby.
Oprócz ceremonii zorganizowano także piknik militarny, który przyciągnął lokalną społeczność. Oferowano szereg atrakcji dla przybyłych gości. Uczestnicy mieli możliwość bezpośrednich rozmów z mundurowymi na temat codziennych działań, zasad bezpieczeństwa, a także procedur rekrutacyjnych. Funkcjonariusze chętnie dzielili się swoją wiedzą i doświadczeniem, starając się zachęcić mieszkańców do rozważenia kariery w służbach mundurowych.